Witam, znajdujemy się koło młodej moreli. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać pierwsze objawy tego, że zaczęła się już wegetacja drzew i krzewów. Tutaj możecie dostrzec e, takie różowe pąki. To są pąki kwiatowe. Z tych pąków rozwiną się później kwiaty i miejmy nadzieję później owoce. Tutaj widać, jak nabrzmiewają pąki na brzoskwini. Tutaj mamy śliwę, nektarynka. No, na wiśni to już widać nawet zielone, zielone zaczątki liści. Porzeczka czarna. I jeszcze Wam za chwilę pokażę, jak to wygląda na gruszy.